Pilanie zdawali sobie sprawę z wagi tego spotkania. Walka o play-offy wkracza w decydującą fazę. Przed spotkaniem z Unią Polonia nadal była w grze. Niestety porażka obniżyła szanse awansu do minimum. Porażka bardzo pechowa, bo poloniści zanotowali po swojej stronie dwa defekty na prowadzeniu, upadki i wykluczenia.
Duży limit pecha dzisiaj mieliśmy, to na pewno, bo od mojego defektu się zaczęło, po chłopaków defekty, po upadki, defekty na starcie, no za dużo tego było po prostu. No, sporo punktów uciekło, bo widziałem, że Jonas Knudsen też się dzisiaj spasował, także te punkty dorzucał. No wydarzyło się tak, że, no, że po prostu przegraliśmy ten mecz i tyle. I nie ma tu wytłumaczenia na to. Każdy z nas tutaj się starał, du- dużo nerwowości dzisiaj też było w parkingu, bo każdemu widać było, że zależało na tym wyniku i to bardzo mocno.
Tak samo sytuacja wyglądała po stronie gości z Tarnowa. Po słabym początku sezonu tarnowianie wzmocnili skład i nadal liczą się w walce o play-offy.
Pile tych punktów uciekało dużo w trakcie spotkania, ale obawiałem się troszkę dzisiejszego meczu, chociaż tak szczerze mówiąc to nie dopuszczałem do siebie, że możemy tutaj przegrać. Jedziemy po wygraną i jedziemy jak gdyby z takim rozpędem, ale wiadomo, że nigdy nie można sobie przeciwnika zlekceważyć. Dzisiaj no, sprzyjało szczęście, dlatego no, było kilka takich sytuacji, gdzie defekty pomagały nam w tym, że po prostu mieliśmy cały czas tą przewagę punktową. No bo szczerze mówiąc to no, Piła ma też wyrównany, dobry skład.
Który nadal liczy się w walce o play-offy, chociaż szanse na awans znacznie się oddaliły. Przed Pilanami jeszcze trzy bardzo trudne mecze w fazie zasadniczej. Wyjazdy do Opola i Gniezna oraz starcie u siebie z Rzeszowem.